Dzień dobry kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie wielkie rozpakowywanie paczki z Polski. Paczka jest duża i pełna książek, zatem mam nadzieję, że ucieszycie się razem ze mną z odpakowywania tegoż prezentu. Zatem pozwólcie, że ja tutaj ładnie rozbroję pudełko i zaraz do Was wrócę pokazywać, co jest w środku. Pudło rozbrojone z folii mogę otwierać. Że tak powiem, tyle tego, a wszystko takie, zobaczcie. Pełen karton dobroci. No to jedziemy. Co my tu mamy? O, książka, którą zakupiłam sobie już dawno temu i w końcu do mnie dotarła i będę czytała, czyli Seksografię, reportaż uczestniczący o pokusach i pragnieniach, czyli wiecie, o ludzkich przyzwyczajeniach seksualnych. Ja bardzo lubię takie książki, one są naprawdę interesujące z takiego socjologiczno-psychologicznego punktu widzenia, także z ochotą to przeczytam, ale jestem zaskoczona, że ta książka jest taka krótka, ja się spodziewałam czegoś o wiele dłuższego. Kolejna książka, na którą czaiłam się już od bardzo, bardzo dawna, to Karolina Sulej, Rzeczy osobiste, opowieść o ubraniach w obozach koncentracyjnych i zagłady. Zgodzicie się, że chyba od tej strony jeszcze nikt obozów nie badał, a przecież tam można odkryć historię, bo tak naprawdę nasze ubrania, nasze rzeczy osobiste opowiadają historię naszego życia. Słyszałam bardzo dobre opinie na temat tegoż opracowania, zatem z ochotą się za nie zabiorę. Dalej mam książkę, którą miałam zaplanowaną do przeczytania na ten rok, czyli Milan Kundera i Nieznośna lekkość bytu. To klasyk, którego właśnie ja jeszcze nie czytałam, także teraz będę miała świetną okazję. Ale piękny. A tutaj dostałam przepiękny prezent, kochani. Dostałam taki w stylu starej książki z nazwiskiem Aleksandra Dumas. Notatnik, zobaczcie, zapinany na takie piękne okucie. W środku wklejeczka i strony w linie do pisania. I wiecie, jeszcze też są sprejowane strony, że to naprawdę wygląda tak bardzo szlachetnie. I jest nawet zakładeczka i staro, tak jak tutaj mama wspomina, jest nawet zakładeczka. Czyżby to była taka sugestia, że powinnam zacząć pisać własną książkę? Bo prezent ten pochodzi od Magdy Witkiewicz, która namawia mnie do <laughs> pisania od bardzo, bardzo dawna. Magdo, serdecznie dziękuję. Spróbuję. <laughs> I dalej będzie właśnie całe mnóstwo książek Magdy, które ja mam już dawno przeczytane, ale wiecie, nie miałam ich w wersji fizycznej, a w końcu właśnie przy tej paczce nadarzyła się okazja, żeby je wszystkie wrzucić do pudła. Listy pełne marzeń.
Czyli zeszłoroczna Magdy książka świąteczna. Ja bardzo lubię tę okładkę i bardzo się cieszę, że mam ją teraz w wersji fizycznej. Dalej mamy Teraz Ci rozumiem, mamo, z wydawnictwa Muza, gdzie Magda właśnie z okazji Dnia Mamy do tegoż opracowania napisała opowiadanie. Bardzo zresztą ciekawe opowiadanie o tym, jak to w taki nieuświadomiony sposób powielamy model życia naszych rodziców, <laughs> tak? Nam się wydaje przez długie lata, że nie, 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 ja nie będę taka jak moja mama, ja będę działała zupełnie inaczej. A potem, wiecie, nawet szybciej niż się tego spodziewamy, dochodzimy do wniosku, że nie, to mama miała rację i to rzeczywiście jest tak, jak mama mówiła. Ja opowiadanie Magdy bardzo serdecznie polecam. Innych z tego zbioru jeszcze nie czytałam, zatem teraz będę miała okazję. Ulala, tu mam bardzo niegrzeczną książkę, czyli Niegrzeczne Last Minute. To jest zbiór opowiadań erotycznych, moi drodzy, które ukazało się nakładem wydawnictwa Kobiece Niegrzeczne to jest? Teraz czekajcie, żebym nie skłamała. <laughs> Z dedykacją, żebym nie pokazywała tej książki mamie. <laughs> O jeny Magda, ale mama wie co, z czym i dlaczego. <laughs> Może przeczytać te niegrzeczne opowiadania. To jest chyba niegrzeczne. Tak, niegrzeczne książki, czyli imprint bodajże kobiecego. Ja powiem wam szczerze, słuchałam tych opowiadań, no ale znowu no nie będę oryginalna, tak, że opowiadanie Magdy podobało mi się najbardziej, bo Magda potrafiła tą erotykę przedstawić w taki ładny, delikatny, subtelny i zawoalowany sposób, że to nie jest taka kawa na ławę, a ja takiej kawy na ławę bardzo nie lubię. <laughs> Następna książka, Zabójczy pocisk Dziedzictwo, czyli zbiór opowiadań, tym razem kryminalny, gdzie Magda właśnie jako autorka opowiadania kryminalnego debiutowała. I jest taka fajna historia z tym związana, anegdotka nasza, gdzie Magda pisząc to opowiadanie napisała do mnie: i co, i co, jak ci się podoba? Nie za szybko zabiłam? A ja, ale kogo? Ja jeszcze nie czytałam, tam nie ma jeszcze żadnego trupa. A Magda szybciej myślała niż pisała <laughs> wtedy i była pewna, że ja już znam tą dalszą część, która chyba nie została jeszcze wtedy napisana. Także uśmiałyśmy się zdrowo. Także będę czytała również pozostałe opowiadania. To jest Skarpa Warszawska. A tutaj moja perełeczka, kochani, Wizjer. Czyli już nie najnowsza premiera, widzicie, nie najnowsza, bo najnowsza to Srebrne Łyżeczki przecież. Ale Wizjer to Magdy debiut tak naprawdę, kolejny debiut jako autorki thrillera, tym razem z wydawnictwem WAP i ta książka cieszy mnie tym bardziej, Że o, mam dedykację, że w środeczku jest kilka słów ode mnie, gdzie ja miałam okazję polecić właśnie tę książkę. Bardzo mnie to cieszy, bo to jest, wiecie, taki wyjątkowy moment w życiu recenzenta, kiedy może napisać kilka słów do książki i one w tej książce się znajdują. A Magdzie serdecznie tej książki gratuluję. Wiem, że to jest Magdy spełnione marzenie i będzie drugi tom, kochani. Tak, tak, naprawdę warto. A tutaj mam, jak to się nazywa? Zaślepka. Zaślepkę do kamery w laptopie, żeby nikt nas nie mógł podglądać. To się ładnie przesuwa i wtedy nikt nas nie podgląda, nie ma szansy połączyć się z naszą kamerą zdalnie. Kolejna rzecz to PS i życzę Ci dużo miłości, czyli znowu zbiór opowiadań. Magda ostatnio bardzo dużo opowiadań napisała. Pozostałych jeszcze nie czytałam. To był bodajże zbiór walentynkowy, żebym nie skłamała, z wydawnictwa Muza. O, Magda, dziękuję Ci za te wszystkie dedykacje. To jest takie ważne dla mnie, naprawdę. Ja takie książki z dedykacjami cenię 3 razy bardziej, a wiesz, że ja Twoje książki uwielbiam i czytam je po kilka, jak nie więcej razy. Kochany Święty Mikołaj, czyli to był zbiór opowiadań świątecznych z wydawnictwa Filia. Kolejny już mam, bo przecież był kolejny na lato. Właśnie, i to jest tej serii zakopiańskiej. Tak? Zakopiańskiej. I tutaj mamy Magdę Witkiewicz, Katarzynę Misiołek, Karolinę Wilczyńską, Tomasza Kieresa, Agnieszkę Jeż, Annę Niemczynow i Agnieszkę Olejnik. Nie wszystkich autorów już czytałam, ale bardzo lubię Karolinę Wilczyńską i Agnieszkę Olejnik, także z radością. No i teraz absolutne perełki, książki, które uwielbiamy razem z moją mamą, całym sercem i całą duszą. Ach, i one są, moi drodzy, dedykowane mojej mamie, zatem to są książki dla mojej mamy. No nie, druga jest dla mamy i dla mnie. Czyli Banda z Burej, kochani. Kolejne dwa tomy Bandy z Burej, które my uwielbiamy całym sercem. Przyznaję, że ostatni tytuł, ostatni tom już też czytałyśmy i warto, kochani, warto czekać. Będziecie się świetnie bawić, bo te książki są też przepięknie wydane, tak? One mają, już zaczynają się od pięknej wklejki, a później dalej są cudowne ilustracje, które doskonale te charaktery pokazują. Zatem, no co tu dużo mówić, to są takie dziecięce perełeczki. Koniecznie trzeba przeczytać, a jeszcze lepiej te książki mieć w wersji papierowej, bo one naprawdę cieszą. One cieszą swoją urodą, jakością i I treścią przede wszystkim. Nie mogę, zapatrzyłam się, wiecie? Zapatrzyłam się na tę ilustrację. Gorąco polecam tę serię. A teraz taki dowcip, kochani, bo ta paczka szła do mnie już od gwiazdki. Znaczy nie była wysłana w grudniu, bo znaczy została wysłana, po czym została zwrócona, bo wtedy pozamykano granice z okazji kolejnego lockdownu. I w środku mamy kartkę świąteczną. <laughs> Wtedy została wypisana, teraz do nas doszła. Cudowna jest. Magda, ty masz nawet swoje kartki świąteczne. Ja normalnie... Czapki z głów, panowie! <laughs> Naprawdę to jest coś, żeby autor miał swoje własne autorskie kartki pocztowe, świąteczne kartki pocztowe. Piękne. Wesołych świąt, szczęśliwych początków, środków i zakończeń. Ta kartka zostanie ze mną, wiecie, jako moja zakładka do książki, to na pewno. Dzięki. <laughs> O, to już mam drugie wydanie tej samej książki, ale ta z dedykacją, zatem ta na pewno zostanie ze mną, a druga ruszy w świat. Zakochane, zakopane latem. To już jest przeczytane również. Polecam. A na samym końcu w tej paczce znajduje się prezent dla mojej mamy. Prezent dla mojej mamy, który jest rękodziełem, kochani. Kto śledzi Magdę, ten już widział to cudo, bo znaczy widział nie dokładnie ten egzemplarz, ale jakby z tej serii. Oryginalny, jedwabny, ręcznie malowany szal, kochani. A ów szal malowała Lidia Liszewska, czyli wiecie, autorka również powieści obyczajowych, poetka również, bo Lidia opublikowała również swój tomik poezji. Tu mamy Lidii podpis, że to jest przez nią malowane. Także piękna ręczna robota, która bardzo ucieszy moją mamę, bo moja mama uwielbia takie rzeczy, a jeżeli również chcielibyście takie cudo mieć w swoich rękach, to Hej, hej, to znowu ja z niedalekiej przyszłości. Strasznie świeci słońce i słabo mnie widać, ale właśnie odebrałam jeszcze jedną przesyłkę od wydawnictwa Filia i stwierdziłam, że już dogram wam <laughs> otwieranie, bo ja chyba wiem, co jest w środku. Więc szybciutko rozcinamy. Maszyna losująca poszła w ruch. Otwieram. Wyciągam. Co my tu mamy? Białe, eleganckie pudełeczko. Tadadam, tadadam. Ulala! Czy coś wam to mówi? Zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam moją osobistą srebrną łyżeczkę. No i wiadomo, co jest w środku. W środku jest najnowsza książka Magdy Witkiewicz, czyli właśnie Srebrna łyżeczka. Powiem wam szczerze, że ja właśnie kończę ponowną lekturę. No i co tu dużo mówić. Książka mi się bardzo podoba, to jest taka typowa Magda. I będzie oddzielny film. Będzie oddzielny film właśnie o srebrnej łyżeczce i o wizjerze. Tylko muszę usiąść i nagrać. Także, kochani, najnowsza książka już jest ze mną. Mam nadzieję, że już ją macie i też będziecie czytać. Wydawnictwu bardzo serdecznie dziękuję i bardzo podoba mi się ten pomysł, że właśnie srebrna łyżeczka jest dołączona. Dobra, to wracamy do przeszłości. Jeżeli odcinek Wam się podobał, jeżeli ten open box sprawił Wam radość, to wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I koniecznie czytajcie książki Magdy. Pa, pa!